Cześć, witam Was serdecznie w nowym filmie na moim kanale. Dzisiaj porozmawiamy o czymś, o czym wspomniałam podczas przygotowywania do rozprawy Diddy'ego. Mianowicie pozew Lauren Piscioty wobec Kanyego Westa. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że po raz kolejny troszkę go zmieniła i teraz mamy dostęp do większej ilości fragmentów z tego pozwu. W czerwcu 2024 roku Lauren złożyła pozew cywilny przeciwko raperowi w Sądzie Najwyższym w Los Angeles. Zarzuciła mu wtedy molestowanie seksualne, toksyczne środowisko pracy, brak wypłaty ponad 3 milionów dolarów odprawy oraz bezprawne zwolnienie. Początkowo sprawa przyciągała umiarkowaną uwagę, ale to, co nastąpiło później, zszokowało całkowicie opinię publiczną. W październiku 2024 Lauren złożyła pierwszy poprawiony pozew. W nim twierdziła, że została odurzona podczas sesji nagraniowej, którą West organizował wspólnie z Diddym. Według niej Kanye zlecił komuś przygotowanie drinka, po którym straciła przytomność i obudziła się bez pamięci na temat tego, co się właśnie wydarzyło, oraz bez ubrań. I o tym jest mój ostatni odcinek na ten temat, który był chyba z 8 miesięcy temu. Podlinkuję go Wam w opisie, bo tam troszkę bardziej dokładnie mówię na temat tego, co ona wtedy napisała w tym pozwie. 8 lipca 2025 roku Lauren złożyła drugi poprawiony pozew, tym razem znacznie poważniejszy. Oskarżenia obejmowały napastowanie seksualne, gwałt, handel ludźmi w celach seksualnych, bezprawne przetrzymywanie, stalking, a nawet swatting, czyli fałszywe zgłaszanie incydentów policyjnych pod jej adresem. I dzisiaj przeczytam Wam fragmenty tego pozwu i to jest coś, co jak za pierwszym razem o tym mówiłam, nie było dostępne publicznie. W dokumencie możemy przeczytać: Ye, czyli Kanye West, to sprawca przemocy seksualnej, internetowy prześladowca, antysemita, bigot i mizogin, który z dumą chwali się, że jest tymi wszystkimi osobami. Chociaż kiedyś był globalnie rozpoznawalnym raperem i zdobył światową sławę, stał się jednym z najbardziej wpływowych postaci w branży rozrywkowej i modowej. W ostatnich latach Kanye jest bardziej znany z szerzenia nienawiści i przechwalania się molestowaniem seksualnym niż ze swoich artystycznych dokonań. Kanye jednoznacznie ogłosił się nazistą, nosił ubrania typowo kojarzone z Ku Klux Klanem i wykorzystywał swoją platformę oraz wpływ do szerzenia nienawiści. W ostatnim czasie Ye chwalił się swoim zachowaniem polegającym na molestowaniu seksualnym w miejscu pracy i z dumą przyznał, że jest sprawcą napaści seksualnych, osobą kontrolującą, podporządkowującą i nękającą kobiety pracujące dla niego. Używa również platformy i grona obserwatorów do nękania zarówno osób publicznych, jak i prywatnych. Ma pełną świadomość, że jego fani będą angażować się w nękanie wybranych przez niego ofiar.
Pani Pisciotta to doświadczona i odnosząca sukcesy menadżerka talentów, influencerka w mediach społecznościowych oraz modelka, która posiada rozległe doświadczenie w przemyśle muzycznym i modowym. Zamiast wspierać karierę pani Pisciotty w przemyśle muzycznym, Kanye ją zniszczył. Podawał ją obscenicznym komentarzom na temat jej ciała. Żądał noszenia obcisłych ubrań. Regularnie ją obmacywał, zmuszał do oglądania, jak i uprawiania seksu z innymi kobietami. Wysyłał jej seksualnie eksplicyjne zdjęcia i żądał, by robiła to samo. W dokumencie możemy przeczytać, że Kanye dwa razy dopuścił się napaści na tle seksualnym i zgwałcił ją oralnie. Podczas ich pobytu w hotelu San Francisco, gdzie powstawał album Donda, Kanye wielokrotnie molestował i napastował seksualnie panią Pisciottę. Kilkukrotnie próbował pocałować ją w usta. Za każdym razem Lauren unikała jego zalotów, odsuwała się i mówiła rzeczy w stylu: to jest bardzo nieprofesjonalne. Miała nadzieję, że ton, jakiego używa, załagodzi odrzucenie. W dokumencie opisana jest kolejna sytuacja, podczas której Kanye leżał obok Lauren i znów próbował ją pocałować, jednak ona po raz kolejny odrzucała jego zaloty. Zadawał jej też bardzo intymne pytania, takie jak wyglądają jej miejsca intymne, czy mógłby dotknąć. Mówił, że po prostu chce bardzo zobaczyć, jak tam jest. Lauren powiedziała, że to zachowanie jest niedorzeczne, nieprofesjonalne i prosiła, aby przestał. Jednak to go nie odrzuciło. Nadal ją namawiał i w tym samym czasie dotykał się ręką po swoich miejscach intymnych. Drugą naruszył jej intymną strefę. Kobieta natychmiast kazała mu przestać. W kolejnej sytuacji opisanej w dokumencie możemy przeczytać, że Kanye miał na sobie ręcznik, zsunął go z bioder, obnażając się, po czym podniósł Lauren z krzesła, na którym siedziała i popchnął ją na łóżko. Kobieta została przyciśnięta do poduszek. Następnie kilkukrotnie przyciskał się do jej twarzy wbrew jej woli, a gdy Lauren w panice błagała, aby przestał, ten zmusił ją do czynności intymnej. Kobieta zamarła z przerażenia i szoku, ale wciąż błagała, aby przestał. Po pewnym czasie muzyk przestał, przeprosił i opuścił pokój hotelowy. Po wielokrotnych, nieudanych próbach zmuszenia Lauren do kontaktów seksualnych, w tym podczas sytuacji, kiedy Kanye zamknął ją w sypialni i zmusił do oglądania, jak się masturbuje, wbrew jej woli, nagle zakończył jej zatrudnienie. Po zakończeniu jej pracy wprowadził się do mieszkania w tym samym kompleksie co ona, co wzbudziło u niej strach o własne bezpieczeństwo. Podczas jednej sytuacji Kanye siłą chwycił Lauren za gardło. Aby ją dopaść, wynajął osobę trzecią do nękania jej osoby poprzez fałszywe zgłaszanie nieistniejących sytuacji awaryjnych i incydentów, a także zamawianie fikcyjnych usług i dostaw pod jej adres zamieszkania. Przypominam, że Lauren pracowała dla Kanye jako asystentka. Chciała rozwinąć się też muzycznie, ale głównie była jego personalną asystentką.
Jednak Kanye traktował ją w sposób, w który nie powinno traktować się pracownika, ponieważ wymagał od niej, aby prosiła o pozwolenie do wykonania codziennych czynności, takich jak wzięcie prysznica czy opuszczenie biura. W przypadku zadań, z których nie był zadowolony, Kanye często krzyczał na Lauren, poniżając ją i obrażając. Sprawiał wrażenie, że szczególnie czerpie satysfakcję z werbalnego znęcania się nad nią oraz publicznego upokarzania jej przy innych mężczyznach. Zawsze chciał zaznaczyć swoją dominację i podporządkowanie jej sobie. Do tego w dokumencie mamy poruszone też inne kwestie. Na przykład to, że Kanye wielokrotnie żądał od swoich asystentów i innych pracowników, by rysowali symbole nazistowskie w miejscu pracy. Otwarcie podejmował intymne zachowania z kobietami w biurze Yeezy i chwalił się tym przed Lauren. Wysyłał jej nieprzyzwoite i wulgarne wiadomości tekstowe, w których opisywał swoje fantazje na jej temat oraz żądał od niej przesyłania odważnych materiałów, takie jak zdjęcia topless czy całkowicie nagie. Nieustannie komentował jej wygląd, opowiadał o swoich uzależnieniach od seksu i treści dla dorosłych oraz o swoich doświadczeniach i fantazjach z innymi kobietami. Wysyłał jej również odważne materiały, które wymuszał od innych pracownic, w tym wiadomości, zdjęcia i nagrania. Raz wykonał do niej nawet telefon, gdzie włączył kamerkę i pokazał, jak zbliża się z inną kobietą. Gdy pani Pisciotta widywała Kanye osobiście, ten żądał, by nosiła konkretne ubrania. Obcisłe czarne leginsy lub szpilki, które podkreślały kształt jej sylwetki. Komentował, jak szczupłą ma talię, jak bardzo mu się podoba jej wygląd i powtarzał, jak bardzo pragnie z nią bliskości oraz że myśli o niej w trakcie kontaktów z innymi kobietami. Dalej możemy przeczytać, że uzyskał też dostęp do jej konta na OnlyFans i stale żądał, by przesyłała mu dodatkowe zdjęcia i filmy, których nie publikowała ani w mediach społecznościowych, ani na swoim koncie na tej drugiej stronie. Robił też zrzuty ekranu z jej zdjęć i przesyłał jej komentarze typu: ale szaleństwo, masz tak wąską talię, chcę więcej. Tu mamy dosyć dziwny fragment, ponieważ w pozwie napisane jest, że Kanye skontaktował się z Lauren i powiedział jej, że w 2015 roku podczas sesji nagraniowej w jego studiu w Santa Monica w Kalifornii dopuścił się wobec niej napaści seksualnej. Kobieta zaprzeczyła i powiedziała, że zgodziła się wtedy na ten kontakt. On odpowiedział: kobiety lubią mówić, że nic nie pamiętają. Z tego możemy wywnioskować, że dla niego jest to przyjemność, takie molestowanie czy napaść, nawet jeżeli druga kobieta się zgadza, no to jego fantazje wyglądają inaczej. W kolejnym fragmencie możemy przeczytać, że Kanye zamknął się z Lauren w sypialni. Kobieta nie mogła wyjść z pokoju, a mężczyzna leżał na łóżku, zaspokajał się, a ona była zmuszona do oglądania tego. Na pewno wiele z Was myśli to samo co ja, czyli że te oskarżenia są bardzo podobne do oskarżeń wobec Diddy'ego. A przypominam, że Kanye pojawił się w sądzie. Na jakieś 40 minut wszedł do budynku Nie pozwolono mu wejść na salę, obserwował ze takiego specjalnego pokoju obok, które ma okno pomiędzy salą sądową a tym pokojem i po niecałej godzinie wyszedł. Później już się nie pojawił. Jest to bardzo dziwne, ponieważ on się wtedy tam pojawił tuż po tym, jak pojawiły się zeznania, że inna znana para, inny znany raper prosił o kontakty do eskorty od Cassie i Diddy'ego, ponieważ też chcieliby w ten sposób spędzać sobie noce. No i nagle pojawił się Kanye, tak jakby to on był tą osobą, o której mówiono dzień wcześniej. Wiadomo, to wszystko są domysły, ale dlaczego on tam się pojawił? Wracając jednak do opisanej sytuacji, kiedy Lauren była zamknięta w pokoju z Kanye, opisuje, że on w pewnym momencie zasnął, a ona próbowała skontaktować się z innymi pracownikami znajdującymi się na miejscu, licząc, że może ktoś będzie mógł otworzyć drzwi od zewnątrz. Płakała z głową opartą na kolanach. Miała nadzieję, że ktoś ją uwolni. Ostatecznie ktoś otworzył drzwi i wypuścił ją z pokoju. To wszystko miało miejsce, kiedy Lauren pracowała dla Kanye, a kiedy została zwolniona, no to on przerzucił się na nękanie, o którym wspomniałam. Po tym, jak została zwolniona, przypadkowo wpadła na Westa podczas koncertu. Powiedziała, że przechodziła obok niego, a on zwrócił się w jej kierunku i powiedział: zawsze wiedziałem, co bym ci jeszcze zrobił, gdybyśmy się jeszcze kiedyś spotkali. Następnie chwycił ją za szyję, mocno ścisnął, tak że kobieta nie mogła oddychać i z ręką nadal na jej gardle przyciągnął jej twarz do swojej, wsadził język do jej ucha i wielokrotnie je lizał. Kobieta odsunęła się z przerażeniem i szybko odbiegła z miejsca zdarzenia. Jak już wcześniej wspomniałam, po tym jak ją zwolnił i wprowadził się do tego samego budynku, robił wszystko, aby uprzykrzać jej życie. Często przechadzał się pod jej mieszkaniem, tak aby na niego wpadła. Do tego rozlokował też swój zespół ochrony w różnych częściach osiedla, uniemożliwiając jej swobodne opuszczenie budynku bez natknięcia się na jego ochronę albo na jego samego. W efekcie kobieta musiała przenieść się na Florydę, aby po prostu od niego uciec. Zaczęła otrzymywać telefony od osób, które ostrzegały ją, by nie kontynuowała sprawy sądowej. I mówiły jej, że nigdy z nim nie wygra. Od czasu, kiedy złożyła pierwsze dokumenty, Kanye opublikował też serię bardzo publicznych tweetów. Niektóre z nich brzmiały tak. Tak, sypiałem z pracownikami. Życie polega na wykorzystywaniu swojej pozycji, by zdobywać najatrakcyjniejsze kobiety. Jestem chodzącym symbolem ruchu Me Too. Jestem totalnym zboczeńcem. Jeśli jakaś dziewczyna nie chce się ze mną przespać, to nie będziemy przyjaciółmi. Chcę, żeby wszystkie dziewczyny ubierały się tak, jakby próbowały mnie oskarżyć o molestowanie. Niektóre kobiety naprawdę fantazjują o przemocy seksualnej. Czasami sobie myślę, wow, ktoś oskarża mnie o molestowanie, życie potrafi być zaskakujące. To tylko niektóre z tweetów, jest ich naprawdę bardzo dużo i wiele z nich jest bardzo, bardzo graficznych, więc Jakbyście byli ciekawi, to na pewno możecie sobie tam przeskrolować na Xie i to wszystko znaleźć. Jeżeli chodzi o jakieś oświadczenie, bardziej oficjalną odpowiedź na to wszystko, no to West powiedział, że te wszystkie zarzuty są absurdalne i niedorzeczne. Uważa je za fałszywe, złośliwe i jest to fikcja rodem z książek fantasy. Jego prawnicy wydali oświadczenie, w którym mówią, że Kanye odrzuca wszystkie oskarżenia o napaść seksualną, molestowanie, handel ludźmi czy przemoc. Twierdzą, że kobieta sfabrykowała zarzuty, by wyłudzić pieniądze i wykorzystać jego sławę. Dodali też, że nadużywa idei ruchu MeToo na rzecz ofiar przemocy, przedstawiając absolutnie bezpodstawne oskarżenia. Te zarzuty są bardzo podobne do zarzutów w stosunku Diddy'ego. Jak widzieliśmy z jego rozprawy, nie dało się udowodnić, że kobiety były zmuszane, manipulowane, no nie dało się tego udowodnić. Wszystkie dowody wskazywały na to, że te kobiety się po prostu godziły i jest bardzo trudno wygrać taką sprawę. I wydaje mi się, że jeżeli tutaj dojdzie do jakiejś rozprawy, ponieważ nadal nie ma daty, może jeszcze być ugoda i on po prostu jej zapłaci, no to czy ona ma szansę, żeby wygrać, jeżeli sama się z nim spotykała, w jednym momencie nawet sama powiedziała, że nie, nie molestowałeś mnie, ja się zgodziłam na dany stosunek, no to bardzo trudno będzie udowodnić, że na coś się nie zgodziła. Jej prawniczka również odpowiedziała publicznie, mówiąc, że nie dziwi ją, że Kanye wszystkiemu zaprzecza. Na szczęście prawda jest po naszej stronie. Mamy jego własne publiczne wypowiedzi, wiadomości tekstowe i nagrania wideo. Z niecierpliwością czekamy, aż przedstawimy to wszystko w sądzie. Jeżeli chodzi o publiczne wiadomości, możliwe, że chodzi o te tweety. Nie wiem też, jak to będzie wyglądało w sądzie, pokazywanie, że on naśmiewa się z tej całej sytuacji. W jednej ze swoich wypowiedzi podkreślił nawet, że to, o co ona go osądza, to tylko wpływa na niekorzyść prawdziwych ofiar. Że bardzo często takie osoby nie są wtedy brane na poważnie, jeżeli tak dużo osób składa pozwy, aby wyciągnąć pieniądze. My oczywiście tam nie byliśmy, nie wiemy, jak te relacje wyglądały i co tak naprawdę miało miejsce, więc no bardzo nie fair byłoby mówić, czy kobieta kłamie, czy nie. Na pewno w Hollywood panuje taka dynamika, że bardzo dużo osób pod wpływem swojej rozpoznawalności i pieniędzy uważa, że ma władzę nad innymi. Inne osoby chcą do czegoś dojść, niestety bardzo często przez osoby bardzo wpływowe, które czegoś wymagają w zamian i wtedy takie sytuacje mają miejsce. Zobaczymy jednak, jak to będzie wyglądało dalej, czy ona zaktualizuje swój pozew jeszcze raz, czy to w ogóle pójdzie do sądu, czy będzie to kwestia jakiejś ugody. Na pewno dam Wam znać. Dziękuję za oglądanie kolejnego materiału i do zobaczenia w następnym. Pa, pa!